Mówi się praktycznie od roku o tym, że na bardzo dużą popularność boksu zaczęli wpływać szejkowie z Arabii Saudyjskiej, a tak naprawdę jeden szejk. Ale czy to dobrze, czy źle, biorąc pod uwagę, że media zagraniczne zaczynają mówić o nowym projekcie Turka Al-Sheika, bo tak nazywa się właśnie ten szejk, który wpływa na światowy boks, o nowym projekcie o nazwie Światowa Liga Boksu. Zanim jednak zacznę o tym opowiadać i przedstawię Wam wszystkie informacje, które udało mi się znaleźć, to pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, możecie ten kanał też wspierać. Komentujcie oczywiście to, co tutaj będę mówił, bo będzie to trochę bardziej materiał newsowy i wynik researchu, który zrobiłem wśród zagranicznych mediów i internetu na temat właśnie plotki o Światowej Lidze, czyli o pomyśle, który stworzył Turk Al-Sheikh, o którym rozmawia już właśnie z Oscarem de la Hoyą i Eddiem Hearnem, czyli dwoma ogromnymi promotorami, których na pewno kojarzycie. Eddie Hearn, właściciel Matchroomu, zresztą już współpracujący tak naprawdę z Arabią Saudyjską i z Riyadh Season, i właśnie z Oscarem de la Hoyą, byłym bokserem, który odpowiada za Golden Boy Promotions. Co ciekawe, w tej rozmowie przynajmniej z plotek i tych różnych mediowych spekulacji nie ma Franka Warrena, czyli właściciela agencji Queensberry. Nie wiadomo dlaczego, ja też się zastanawiam. Raczej po ostatniej gali organizowanej przez Riyadh Season, czyli tej akurat, w której brał udział i Frank Warren, i Eddie Hearn, czyli o tej drużynowych pojedynkach bokserskich, brałbym pod uwagę jednak, że przy stole z Turkiem Al-Sheikiem będzie siedział właśnie Frank Warren i Eddie Hearn, a nie Oscar de la Hoya. <clears throat> Przepraszam. Ale może słowem wstępu. Turk Al-Sheikh to jest człowiek, który jest doradcą króla Arabii Saudyjskiej. Ma takie stanowisko trochę doradcy ministra w sprawie rozrywki i kontroluje cały Riyadh Season. I to właśnie on jest, Riyadh Season to jest może nie tyle agencja, co może taka nazwa projektowa dla całego sezonu sportowego czy sezonu wydarzeń kulturalno-sportowych, które dzieją się właśnie w Arabii Saudyjskiej. I on odpowiada za to, żeby Riyadh Season zawładnął trochę tą częścią turystyczną Arabii Saudyjskiej. Sam też jest dużym fanem boksu i rozmawia z wieloma szefami różnych organizacji sportu walki, między innymi właśnie z Danem White'ą, którego trochę stawia za wzór. I właśnie dlatego gdzieś w jego głowie pojawił się pomysł poza właśnie promowaniem boksu i zmianą trochę tego i w jaki sposób oglądany i rozgrywany jest światowy boks, na stworzenie jednej ligi, która ujednoliciłaby cały system bokserski. Chodzi głównie o to, żeby organizacja WBC, WBO, IBF i IBO przestały istnieć, żeby cały system bokserski został wstawiony do tak naprawdę jednej ligi, do jednej organizacji, właśnie na podobieństwo UFC i żeby fajterzy i fajterki walczyli właściwie w kategoriach wagowych o tak naprawdę jeden pas, który będzie właśnie należał do tej światowej, globalnej ligi bokserskiej. Tych stref wagowych ma być tylko 12, no i wiadomo, że Arabia Saudyjska będzie zainteresowana głównie tymi najważniejszymi nazwiskami. Ale poza chęcią rozwoju turystyki w Arabii Saudyjskiej, jakie są jeszcze inne powody tego, że Arabia Saudyjska zwraca uwagę właśnie na boks i tak mocno inwestuje akurat w ten sport? Po pierwsze, no właśnie jednym z powodów jest to, że faktycznie Turk Al-Sheik jest żywo wewnętrznie zainteresowany tą dyscypliną sportu i widzi też w niej ogromny potencjał oczywiście na zrobienie pieniędzy, bo troszeczkę rozmontowany, rozklejony, rozszarpany boks wśród tych właśnie wielu federacji, wielu organizacji powoduje, że fani od wielu lat byli troszeczkę sfrustrowani tym, co się dzieje, że do tych najważniejszych pojedynków właśnie między innymi w wadze ciężkiej nie dochodzi, że te gale nie są organizowane, no bo wiadomo, że każdy promotor dba o to, żeby jego bokser miał jak największą wartość rynkową, ale też nie chce oczywiście tej wartości rynkowej ryzykować, kiedy powiedzmy sobie payday, czyli wypłata nie jest na tyle intratna, żeby jego fighter ryzykował na przykład przegraną albo właśnie utratę pasa. W ten sposób Tyson Fury na przykład bardzo długo przeciągał swoje pojedynki, ale dzięki właśnie pieniądzom z Arabii Saudyjskiej widzieliśmy jego pojedynek z Usykiem, widzieliśmy jego pojedynek z Francisem Ngannou, no oczywiście pojedynek Francisa Ngannou z Anthonym Joshuą i galę, która odbyła się, ile dobrze pamiętam, nawet w ostatni weekend, czyli walczył na niej m.in. Terence Crawford i właśnie Ruiz, i to też była gala organizowana w Arabii Saudyjskiej. Innym powodem jest fakt, że właśnie rozwój tej turystyki w Arabii Saudyjskiej ma się wiązać z tym, że chcą troszeczkę, rząd Arabii Saudyjskiej chce troszeczkę odciążyć kraj gospodarczo od tego, żeby polegał wyłącznie na rynku paliwowym, jak zresztą wszyscy wiemy, że petrodolary, czy w ogóle jakby rynek paliwowy jest jednym z najważniejszych aspektów gospodarki Arabii Saudyjskiej i troszeczkę właśnie tutaj gospodarczo patrząc w przyszłość, rząd tego kraju chce go po prostu w ten sposób odciążyć, bo trzeba powiedzieć, że Riyadh Season, czyli właśnie ten sezon sportowy, eventowy, który odbywa się w Arabii Saudyjskiej, to nie tylko boks, to nie tylko sporty walki, ale również piłka nożna, WWE, czyli wrestlingowe amerykańskie zawody organizowane również w Arabii Saudyjskiej, masa innych popkulturalnych wydarzeń, zarówno muzycznych, jak i właśnie artystycznych, więc to nie jest skupione tylko na boksie. To jest oczywiście jeden z wielu elementów, który zaplanował sobie w tym projekcie Turk Al-Sheikh. Jeszcze jednym powodem może być oczywiście fakt, że czego w ogóle, co ciekawe, rząd Arabii Saudyjskiej nie tyle nie neguje, ale tego określenia się nawet nie boi, czyli tak zwany sports washing. To jest termin, który określa takie przykrywanie troszeczkę tymi eventami ogromnymi sportowymi, zapraszaniem różnych gości na te wydarzenia, pewnych uchybień i społecznych, i gospodarczych, jakie ma wewnętrznie Arabia Saudyjska. Co jednak mogłaby spowodować taka globalna liga bokserska? Jak wpłynęłoby to sportowo, bo to nas tak naprawdę najbardziej interesuje, na rozwój boksu na świecie? No przede wszystkim nazwa oczywiście jest zupełnie robocza, jakby żadna nazwa się nie pojawiła. Nie wiadomo, czy to będzie Global Boxing Championship, czy na przykład Global Boxing League, czy World League of Boxing. Nikt nie powiedział, jaka będzie ta nazwa. Wiadomo tylko, że w rozmowach przy stole jest właśnie Turk Al-Sheik z Arabii Saudyjskiej, nie Frank Warren z Matchroomu, z Queensberry, tylko Eddie Hearn z Matchroomu i Oscar de la Hoya z Golden Boy Promotions. I te rozmowy właśnie trwają i że jest to właśnie inspirowane tym, w jaki sposób UFC prowadzi też swoją organizację. Po pierwsze, jeżeli dojdzie do zunifikowania zarządzania boksem na świecie, czyli nie będziemy mieli już tych czterech dużych organizacji, ale będziemy mieli jedną, w której będą ci najbardziej elitarni fighterzy, bo oczywiście pieniądze będą tam największe, to oczywiście wpłynie bardzo dobrze dla nas widzów i dla nas kibiców, bo będziemy mogli zobaczyć wreszcie te pojedynki, o które nam chodzi, czyli znowu będą zderzać się ci najlepsi, będą walczyć często, będzie jeden pas, więc będzie bardzo łatwo to wszystko zrozumieć i też śledzić tak naprawdę perypetie naszych ulubionych fighterów. Ale jeżeli chodzi o oglądanie tych wydarzeń na żywo, to wtedy możemy mieć problem, bo jeżeli te najciekawsze pojedynki i najciekawsze gale będą organizowane w Arabii Saudyjskiej, no to wiadomo, przynajmniej w moim przypadku, ja się na taką galę nigdy nie wybiorę. Gdyby była bliżej Wielkiej Brytanii, w Niemczech, we Francji, to oczywiście będzie łatwiej, ale będzie nam trudno jako takim kibicom regularnym, bez dużego zaplecza pieniężnego, oglądać po prostu te duże, największe wydarzenia, gdzie są takie nazwiska właśnie jak Fury czy Anthony Joshua na żywo, bo będą one wszystkie organizowane w Arabii Saudyjskiej. Może jest taki plan, że te wydarzenia będą też się rozlewać na inne rynki, bo wiemy na przykład, że bitwa o Wembley, czyli wrześniowy pojedynek pomiędzy Danielem Dubois a Anthonym Joshua, odbywa się właśnie w Wielkiej Brytanii. No ale to też oczywiście tylko spekulacje, plotki i tak naprawdę nie wiemy, czy naprawdę faktycznie tak będzie, czy nie zostanie to tylko osadzone w Arabii Saudyjskiej. Drugą kwestią jest fakt, że jeżeli te najważniejsze nazwiska trafią do tej globalnej ligi boksu, to co stanie się z tymi młodymi zawodnikami, zawodniczkami, z tymi fighterami, którzy tak naprawdę wyrabiają sobie nazwisko, bo pojawiają się w walkach eliminacyjnych gdzieś na spodzie karty walk właśnie blisko takich nazwisk jak Anthony Joshua czy Tyson Fury. Jak oni wtedy będą się promować? No bo wiadomo, że będzie chodziło o organizowanie najważniejszych i największych wydarzeń. O to chodzi właśnie Al-Turk Sheikowi. Chodzi o to, żeby te nazwiska były najpotężniejsze, żeby zasięg był jak największy. No i jak wtedy będą promowali się ci mniejsi zawodnicy? No bo wiadomo, że muszą się gdzieś pojawić po przejściu z amatorstwa na zawodowstwo, żeby wyrabiać sobie nazwisko, bo wiadomo, że w tych walkach eliminacyjnych czasami kibice nie zwracają na to uwagi, tak? To są te momenty, kiedy Te walki mają rozgrzać nas do main eventu i co-main eventu, ale kiedy wydarzają się tam naprawdę dobre pojedynki, dochodzi do efektownych nokautów, no to wtedy takim nazwiskiem wszyscy się interesują, również kibice, zarówno kibice, jak i matchmakerzy. Mówi się też, bo oczywiście są przeciwnicy i ci, którzy popierają taką jednolitą ligę, że no też jeżeli ci kibice właśnie nie dotrą do tych wszystkich największych wydarzeń i raczej będzie tak jak w przypadku walki Francisa Ngannou z Anthonym Joshuą, raczej będzie to po prostu będą to po prostu kibice opłaceni, czyli VIP-y i oficjele, celebryci, no to też wtedy ten klimat tych wydarzeń po prostu spadnie na żywo, więc ludzie nie będą, nawet jeżeli będą mieli pieniądze, nie będą chcieli brać w nich udział, bo wiadomo, że ten klimat takiego bokserskiego wydarzenia, czy w ogóle sportu walki, Dana White od zawsze mówi, że niesamowite rzeczy dzieją się przecież, kiedy organizuje walkę czy w Wielkiej Brytanii, czy w Brazylii, nie będą po prostu mieli szansy tego oglądać, więc i nienaturalna bardzo będzie ta atmosfera wydarzenia, a to ona tak naprawdę tworzy 50% tego, jak to wydarzenie wygląda i oczywiście ma też wpływ na to, czy fighterzy walczący w takich pojedynkach chcą to robić, bo chcą to też oczywiście robić dla swoich kibiców, którzy mogą zobaczyć ich na żywo. No i zostaje jeszcze kwestia ostatnia. Jeżeli taka jednolita liga wpłynie pozytywnie na rozwój boksu, no bo będziemy faktycznie widzieli największe, najważniejsze pojedynki organizowane regularnie, będzie nam troszkę łatwiej to wszystko śledzić, bo naprawdę trzeba się mocno wczytać i zrobić duży research, żeby śledzić nazwiska zawodników, którzy przeskakują z pasa do pasa, zmieniają kategorie wagowe, jak na przykład w przypadku Amandy Serrano, która walczyła ostatnio na gali Jake'a Paula z Mike'em Perrym, która jest w 7 kategoriach, mistrzynią była w 7 kategoriach wagowych. Bardzo trudno dojść do tego, który pas trzyma w tej chwili i dlaczego na przykład pas jest wakowany. Więc to, jeżeli to zostaje ujednolicone, zostanie rozpromowane, czy stworzone do takiego prawie perfekcyjnego poziomu, to czy na przykład taka liga wtedy nie padnie ofiarą tego, co szejkowie w Arabii Saudyjskiej czy w Katarze zazwyczaj robią, czyli po prostu rozwijają pewną dyscyplinę sportu. Było podobnie z siatkówką, czy z piłką nożną, czy na przykład z zapasami, czy z podnoszeniem ciężarów na przykład i rozwiną pewną dyscyplinę sportu i po prostu ją porzucą, przeskakując na coś znowu, co będzie wymagało rozwinięcia, co będzie miało potencjał, żeby wprowadzić to na rynek arabski. No i wtedy może się stać tak, że napompowana ta bańka nagle bez tego strumienia pieniędzy, który ją stworzył, spadnie do takiej, znaczy inaczej, cofnie się do takiej wersji, która będzie jeszcze wersją gorszą niż ta, którą mieliśmy przed przyjściem szejków z Arabii Saudyjskiej do boksu. Czy na przykład nie spowoduje to, że cofniemy się kilka lat po prostu w organizacji i boks na przykład znowu stanie się gdzieś tam jakąś taką dyscypliną przy okazji oglądaną albo oglądaną przy okazji innych dużych gal właśnie sportów walki. Bardzo ciekawe jest, w jaki sposób ta sytuacja rozwinie się dalej. Wiemy przecież, że teraz te wszystkie duże walki właśnie wydarzają się dzięki Arabii Saudyjskiej i tym mocnym wpływom, ale przyjdzie nam tak naprawdę zobaczyć, czy ten plan się sprawdzi, czy w ogóle na przykład dojdzie do takiego ujednolicenia, bo na pewno do powiedzenia dużo będą mieli promotorzy, sami fighterzy, ale też oczywiście no włodarze organizacji, tych, które teoretycznie miałyby zostać zmazane, jak WBC, WBO, IBF czy IBO. Dajcie znać, co myślicie o pomyśle stworzenia takiej światowej ligi. Mam nadzieję, że uderzający teraz sąsiad niespecjalnie przeszkodził mi w tym, co mówię. Pamiętajcie o subskrypcji, komentowaniu, lajkowaniu i słyszymy się w następnym materiale.